Dzień dobry, witam na forexyestrader.com. Jest godzina 8:10, mamy 4 października. Patrzymy na indeks S&P 500, który tu cały czas rośnie w trendzie wzrostowym. Nie szukamy sytuacji wejścia w dół. Proszę zobaczyć, że ostatni poziom wsparcia oporu, to jest ten poziom, został przetestowany pozytywnie. Nastąpiło odejście agresywne, to jest poziom 1126,50. I co się dzieje? Aktualnie cena znajduje się w komfortowym, małym trendzie bocznym, to znaczy porusza się bokiem, nie spada agresywnie, nie rośnie agresywnie. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że mamy agresywny trend wzrostowy, to raz. Dwa, z pozycji dolnej, czyli jak cena spada w dół, mamy ładne odejścia świec cieniste, to dwa. Trzy, mamy wybicie do góry tutaj na chwilę, ścieniowane, to jest tak naprawdę spory cień w dół. Jakbyśmy spojrzeli na wykres na przykład 8-godzinny, byłby tak widoczny i ktoś może powiedzieć, no dobrze, mamy cień od dołu, ale do góry wykres też nie chciał iść, jak poszedł do góry, to od razu spadł agresywnie i szukamy przeceny. Nie. Patrzymy na to w ten sposób, że zgodnie z trendem ładnie cieniuje wykres, a tutaj pokazał, w którą stronę będzie się dalej wybijał. Także ładnie to pokazał. Poza tym tworzy się taki mały, można powiedzieć, trójkąt, gdzie cena może się wybić z niego. Proszę zobaczyć, on mniej więcej tak wygląda przez te tutaj cienie. Nie mogę zaznaczyć go dokładnie, ale mniej więcej tak to widzę. Także cena może spaść troszeczkę niżej, ale jest duże prawdopodobieństwo, że się wybije dalej w górę, bo tak byłoby to rozsądne po tym, co się wydarzyło po prostu. Takiego rodzaju gry oczekują poważni traderzy, być może instytucje, także na razie nie ma oznak żadnej przeceny, powinniśmy dalej rosnąć. Na funcie wspominałem, że tutaj jest niezła huśtawka i takiego stanu rzeczy należałoby unikać. Chyba że ktoś dobrze wiedział, jak wchodzić tutaj, to zerkniemy może zaraz na wykresie M30, jak to wygląda. Natomiast na wykresie A4 no trzeba popilnować ważnych punktów wsparcia oporu. Proszę zobaczyć, że wykres zatrzymał się, odwrócił od ważnej linii, podwójna linia tutaj 56-55. Teraz jest lekki oddech i może zacząć znowu rosnąć. Natomiast ja wspominałem, że jak już, to szukamy jakiejś stabilizacji, patternu jakiegoś. Tu na razie jest huśtawka, takie małe szaleństwo. Raz wchodzili sprzedający czerwone te mocne świece, później kupujący. Także niekoniecznie takiej sytuacji akurat szukamy na instrumencie. Proszę zobaczyć, że na wykresie H4 mamy jedną długą, piękną falę praktycznie. Ktoś może tu liczyć sobie więcej tych fali, to może być w porządku, natomiast niekoniecznie to tak jest. Zaraz pokażę to na ściśniętym wykresie. To są małe oddechy, także nie ma co ich liczyć. Praktycznie to nie są jakieś istotne przeceny. Nie ma oznak na razie przeceny, co z jednej strony jest fajne, bo kurs dalej rośnie, można fajnie z trendem inwestować. Z drugiej strony powoli zaczyna mnie to stresować w jakimś punkcie, że powinien nastąpić większy oddech, natomiast nie szukamy oddechu, przeceny jakiejś większej na siłę, jeżeli nie ma żadnych oznak. Także świadomość tego, że ona może wystąpić, a szukanie tego i próby wejścia w rynek w pozycję krótką, to jest duża różnica. Proszę zobaczyć, że tutaj wspominałem ostatnio, że to jest pierwsza fala, jakby nie patrzeć na rynek. I tutaj druga fala, i tu mamy kolejną wzrostową, także mamy tak naprawdę A, B, C i D. Tutaj ze szczytem D gdzieś zobaczymy, gdzie się wykona ten szczyt tak naprawdę. Tak to wygląda, jeżeli ktoś śledzi fale, nie jest to skomplikowane, ale też można się pogubić w tych falach, która jest która, ile było tutaj wzrostów. Fale mogą się sprawdzać w dłuższym terminie, to tak jak na wykresach dziennych się obserwuje. Może mieć to głębszy sens dla tych, którzy się tym naprawdę interesują. Natomiast proszę zwrócić uwagę, mieliśmy spojrzeć na funcie, jak to wygląda.